Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Maciej Angel Jaworaki, a to jest J B C trzy sześć pięć Daily Vlog Podcast. Dzisiaj chciałem, chciałbym, chcę i zrobimy to, odnieść się do kilku punktów z drugiej części mojej rozmowy z Dawidem pod tytułem Maciej Angel Warum. Tak, żeby wymienić jako taki spis treści na początku, chodzi o emocjonalny bagaż w sytuacji, gdzie jest zarzucane sportowcom, fighterom przechodzenie do gal freak fightowych i co jest tam właściwą postawą. W nawiązaniu do tego, co powiedziałem właśnie w wczorajszym filmiku, że dla mnie takie analizowanie, co jest właściwym ruchem, co jest właściwą postawą w jakichś takich trudnych sytuacjach, czy nie, niejednoznacznych sytuacjach, gdzie ludzie się ewidentnie gubią w tym i, i, i się stresują, jest dla mnie taką e, siłownią świadomości. I chciałbym to odnieść do takich pojęć jak właśnie autentyczność, empatia, akceptacja oczywiście, <laughs> no jak żeby nie. I również odnieść to do innych sytuacji towarzyskich, społecznych, w nawiązaniu również do filmu, o którym wspomniałem w tej rozmowie, a mianowicie jak spędzić święta, jak się nie pasuje. I przyznam się szczerze na samym starcie, że szukając sobie tego filmu, bo on gdzieś tam był jakieś dwa lata temu, no w sumie niecałe dwa lata temu, czy półtora roku temu przed Wigilią, tak? Poradnik jak spędzić święta był przed Wigilią. I szukając sobie tego tematu, trafiłem właśnie na taki okres, kiedy daily vlog, podcasty zaczęły, można powiedzieć, się tworzyć. I był tam taki okres, gdzie szło to tak stosunkowo bezwysiłkowo. Siadałem sobie i nagrywałem takie strumienie świadomości. I pomyślałem sobie, że, że, że to było dobre. Nie wiem dlaczego jakoś tak przestałem to realizować. Może trochę nie przestałem, trochę przestałem, trochę to ewoluowało. Natomiast miałem takie poczucie, że tam to było dobre. To był taki strumień świadomości, bez tryhardowania. I, i chciałbym właśnie chyba wrócić do, do czegoś takiego, gdzie znaczy trochę, trochę to robię, a trochę sobie chciałbym to wzmocnić, taką intencję, że nie chcę się usilnie starać, żeby streścić jakąś myśl w cztery minuty bardzo intensywnego grania na emocjach i takich intensywnych bodźców, bo jeżeli nie, to siedząc sobie na kiblu zmienisz sobie na innego youtubera, to ja, ja, ja nie chcę tam iść, nie? Bardziej chciałbym właśnie iść w stronę i tak jak mówię, wzmacniam tą intencję, bo to trochę się dzieje, więc też nie chcę być dla siebie zbyt surowy, ale na mimo wszystko takie strumienie świadomości, gdzie można sobie z tym iść na spacer i w momencie, jak ja się zacznę zastanawiać i będzie pauza trzydziestosekundowa na przykład, to można też się zastanowić, można sobie też zapauzować, nie? Wiadomo. I, i jakby wykorzystać to jako taką stymulację do, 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 do swojego, powiedzmy, eksplorowania umysłu. I, i jeśli mam być szczery, to osobiście również ze strumieniami świadomości lubię sobie chodzić na spacery, więc jeśli miałbym wybierać, to chcę tworzyć content, strumień świadomości, z którym można sobie chodzić na spacery. Więc to tak po prostu sobie wspomniałem, tak sobie przypomniałem, wzmocniłem sobie jakąś tam swoją intencję, oczywiście nadal będąc otwartym na inne formaty, takie jak właśnie rozmowy z innymi co-hostami, czy takie, można powiedzieć, spisane i później wyrecytowane myśli, jak było parę dni temu w filmiku pod tytułem Spokojnie, zaraz się rozkręci. Więc tak, przechodząc do tematu, to jest takie zjawisko, że właśnie tak jak, nie wiem, kilku, powiedzmy, nie wiem, teraz idzie Krzysztof Diablo Włodarczyk do Fame M M A i gdzieś tam z boku pojawiają się krytyki. Zresztą to było w wielu, wielu, wielu jakby przypadkach było coś takiego, że właśnie jakiś sportowiec poszedł do gali freak fightowej i było krytykowane, że idzie robić cyrk i idzie ym, robić z siebie klauna i tak dalej, i tak dalej. I tutaj moglibyśmy to rozbić jeszcze na kilka innych tematów do, do zastanowienia się, ile w takich, ym, ile w takich yy, pretensjonalnych, nie wiem, czy pretensjonalne to jest dobre słowo, ale w, ta, w, te, w, te, w tego typu narzekaniu czy krytyce jest kompleksów. Myślę, że potencjalnie może ich tam być całkiem sporo, ale to myślę, że na osobny temat, żeby porozważać. No i można by się zastanowić, ile tam jest zazdrości, że to jego zaprosili, a nie tutaj, nie. I można by to rozbić na inne tematy. Natomiast ja chciałbym zauważyć tutaj, to, to chciałbym, żeby była esencja, że jeżeli chodzi o gale freak fightowe, to z tego, co mi wiadomo, nie ma nikt w kontrakcie, w umowie z, można powiedzieć, zleceniodawcą, czy no, Nie ma z organizacją umowy, że ktoś ma z siebie robić pajaca yy, i robić cyrk, nie? I zresztą mamy przykłady ludzi, którzy tam, będąc na tych konferencjach, już nie mówiąc o gali samej w sobie, gdzie po prostu w pewnym sensie można powiedzieć, że praca polega na tym, żeby uprawiać sport, tak? Tak jak się potrafi. I, i, i tutaj można by tutaj mówić z boku, że mm, Nitrozyniak na przykład nie umie się bić i kaleczy ten sport, czy ktoś tam inny kaleczy ten sport i to jest cyrk, a nie prawdziwy sport i tak dalej. Natomiast no co, no, no na przykład ja wczoraj, ja wczoraj yy, przegrałem w ping-ponga sto do czterdziestu, bo graliśmy do stu i przegrałem sto do czterdziestu i też by ktoś z boku można powiedzieć, że ja kaleczę ten sport i się nie nadaję i nie powinienem robić z siebie klauna grając w tenisa stołowego. Może ma rację, nie? Ale chodzi mi o to, że jest jakby tutaj jakby gdzie jest problem, nie? Bo czy, czy ja jakby nagrywam ten mecz w ping-ponga, który przegrałem sto do czterdziestu i wchodzę każdemu puk, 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 puk. Wchodzę do domu i patrzę, jak gram w ping-ponga, a ludzie nie chcą na to patrzeć i tak dalej, a ja im si- siłą zmuszam i masz się gapić, jak kaleczę sport tenis stołowy na przykład, nie? No nie mamy czegoś takiego. I tak samo jest z tymi galami freak fightowymi, że czy to jest właśnie jakiś taki nitrozyniak, który kaleczy sport, nie umie się bić na przykład, czy cokolwiek, nie? Czy to jest, nie wiem, najlepszy debeściak, to, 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 to jest jakaś czyjaś decyzja, gdzie ktoś se podejmuje jakąś decyzję i idzie uprawiać sport tak, jak potrafi albo tak, jak chce pokazać i każdy ma możliwość jakby włączyć, wyłączyć, nie oglądać, oglądać, kupić se pay-per-view z linka kogoś tam <laughs> albo, nie, albo i nie. I, i gdzie tu jest problem, nie? I tak samo jeżeli chodzi o y, właśnie zaprezentowanie się na tych konferencjach, to jakie ma znaczenie, czy to jest y, gala sportowa typu, nie wiem, K S W, czy gala freak fightowa Fame M M A, nie? Jakby, jakie jest zadanie tego człowieka, dowolnego człowieka? Załóżmy, że ja bym miał pójść, nie wiem, właśnie do takiej czy innej, jakby to nie ma znaczenia, nie? Po prostu tak naprawdę mówi się, że poziom jest inny sportowy i tak dalej, no ale poziom jest, jakby tylko mnie interesuje mój rywal, powiedzmy, nie? I, i, i mogę y, jakby pójść, nie wiem, do, do... Chodzi mi o to, że to nie ma znaczenia, jaka jest otoczka y, na to, jak ktoś się zachowuje. Oczywiście można tutaj zastanowić się, że nie chcę być kojarzony, na przykład nie chcę się, yy, powiedzmy, otaczać takimi ludźmi i okej, no to wtedy tam nie idę, nie? Albo idę na ryzyko, że ktoś będzie, ktoś, kto tak nie za bardzo zna temat, będzie mnie kojarzył z ludźmi, z którymi nie chcę być kojarzony na przykład, nie? No i tutaj gdzie jest kompromis, gdzie jest, Są różne parametry, jakby pieniądze, które są mi oferowane, jak bardzo mi te pieniądze są potrzebne, jak bardzo ich pragnę, co ja muszę zrobić, żeby je zdobyć i tak dalej. I zawsze spekulujemy. I tak samo jest tutaj, tak samo jest z każdym innym zachowaniem w naszym życiu, że musimy zaspekulować, co jest optymalne i nieuchronnie to robimy, mniej lub bardziej świadomie, nie? No i tak samo tam, że na konferencjach mamy przykłady ludzi, którzy no, nie robią z siebie klauna, nie są pajacem i jak, jakby są, chodzi mi o to, że są ludzie, których trudno krytykować za ich występy. Weźmy takiego, nie wiem, tak z tego co pamiętam, bo zawsze ten przykład podaję, yy, owcę yy, W K, czy, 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 czy pewnie spotkalibyśmy wielu innych ludzi, gdzie jedni po prostu najwyżej ryzykują tym, że będą nudni i nie zostaną zaproszeni na następne gale. No i też znowu mogą się zastanowić, czy ja chcę iść na kompromis i powiedzieć, obrazić kogoś albo zaprezentować się w jakiś inny sposób. To jest ich prawo i czy, czy nawet <laughs> Paweł Bombak, który <laughs> nie za bardzo może... Yy, Chodzi mi o to, że robi roasty i na przykład mnie bawi wiele z jego... <laughs> Jestem fanem jego rozrywkowego kontentu, powiedzmy, na tych konferencjach, przynajmniej tam niektórych. Yy, Także no, widać, że ma tam dobry humor, bawi się, jest dobrym stand-uperem. Na pewno lepszym niż większość polskich stand-uperów, których znam. I no, ale to tylko właśnie moja opinia i jakby jeżeli czyjeś żarty mnie nie śmieszyły, to po prostu ich następnym razem nie włączam i tyle, nie? I, i nie ma bólu dupy, tak? Nie ma... To, to chciałbym tutaj odnieść. Natomiast Ponofuj Koras. Chciałbym to odnieść, tak jak mówiłem, do, mm, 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 do właśnie druga rzecz, którą powiedziałem, to ten siłownia świadomości, że takie zastanowienie się, co jest właściwe w sytuacji, gdzie na przykład mm, ktoś mnie krytykuje za to, że ja popełniam jakiś wybór na przykład, nie? Ktoś na przykład, weźmy przykład taki, że ktoś mnie publicznie obraża, czy to znaczy obraża, ja się mogę obrazić, on mnie może próbować obrazić, nie? Ale ktoś mnie publicznie wyśmiewa za to, że ja nagrywam filmiki na YouTubie na przykład, nie? Weźmy taki przykład, nie? No i jakby i tutaj chciałbym zauważyć, że jest właśnie ta siłownia świadomości, że łatwo być takim zrównoważonym, spokojnym, stosującym pełne rozeznanie, takie nie wiem, jak przetłumaczyć discernment, ale starać, starać się być uważny i świadomy w sytuacji, kiedy jestem na obozie medytacyjnym i wszyscy chodzą właśnie spokojni, uważni. Tam też są swoje wyzwania, jeżeli chodzi o taki wgląd w siebie i bardzo często przepracowywanie jakichś y, traum czy sytuacji z przeszłości. Natomiast Mam nieodparte wrażenie, że zachowanie spokoju w sytuacji retreatu medytacyjnego jest o wiele łatwiejsze. I tutaj analogia to jest tak, takie dźwiganie sześćdziesięciu kilo, a w momencie, kiedy przychodzą trudne, stresogenne sytuacje życiowe i ciężkie dylematy do podjęcia, to jest taka siłownia, gdzie trzeba dźwignąć sto dwadzieścia kilo. I jak się trenuje i się robi progressive overload i się sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć i regularnie się dźwiga, regularnie się y, analizuje jakieś takie swoje przypadki i stara się zastosowywać te wartości świadomości, akceptacji i, i jakby empatii, zrozumienia drugiego człowieka, zrozumienia siebie, to wtedy coraz silniejsi się stajemy i w momencie, kiedy przychodzi jakaś taka stresogenna sytuacja typu sto dwadzieścia kilo, to łatwiej nam dźwignąć, nie? I oczywiście z taką akceptacją tego ryzyka, czy takiej pokory może przede wszystkim, że może się przytrafić sytuacja typu wojna, typu Holokaust, typu zdrada, typu, typu jakiś ktoś mi coś chce zrobić i już nie wytrzymam, że przyjdzie taka sztanga ze sto osiemdziesięcioma kilogramami, których ja nie będę umiał dźwignąć. Natomiast no, to będzie już poza, poza moją kontrolą wtedy, nie? Jakby w mojej kontroli jest to, czy ja staram się być coraz silniejszy, jeżeli chodzi o budowanie swojej świadomości, budowanie swojego spokoju. I to jest dla mnie tutaj clue i esencja, że to jest codzienna, mozolna praca nad sobą, żeby być przygotowanym na te trudne sytuacje, kiedy ktoś nas wyśmieje, że nagrywamy filmiki na YouTubie, albo że robimy w życiu jakikolwiek, podejmujemy w życiu jakikolwiek wybór, który komuś się może nie spodobać, nie? Więc to chciałbym zauważyć. No i w sytuacji, kiedy ktoś na przykład by mnie wyśmiał, tak jak tam, nie wiem, wyśmiał, że o, idzie do frików, albo o, idzie na YouTube'a, gdzie są inne pajace, no to znowu mogę, tutaj mam wachlarz zachowań, takich jak y, mogę po prostu nie zastanowić się nad tym i wejść w taką obronę, która będzie sprowadzała się ze, ze strachu troszeczkę, żeby nie było, że ja faktycznie jestem tym złym, to odbić piłeczkę i a ty zrobiłeś coś innego, albo a ty zrobiłeś y, kiedyś, nie ściszyłeś telewizora przedwczoraj na przykład, nie? I co, i kto tu jest gorszy na przykład, nie? I tak, takie, takie babranie się w tej y, piaskownicy. Tendencyjnie staram się pokazać, że nie tędy droga z mojej skromnej perspektywy, na podstawie moich wartości, na podstawie moich, nazwijmy to, moralnych y, drogowskazów. Więc można też po prostu, nie wiem, no, chodzi mi o to, którędy droga, może tak, którędy droga. Którędy droga jest znowu, moim skromnym zdaniem, przez akceptację, zrozumienie, empatię, miłość, te wszystkie fajne słowa w zastosowaniu nawet w takiej sytuacji, gdzie ktoś mnie wyśmiewa. I chciałem w ogóle tutaj zauważyć, że jakbyśmy przeanalizowali tym modelem różne dramy, które się działy właśnie w jakimś takim celebryckim świecie, to ta strategia była najbardziej optymalna, moim skromnym zdaniem, dla Dla większości ludzi, którzy uczestniczyli w tego typu dramach. Takie właśnie autentyczne wrócenie do siebie i poznanie swoich wartości i albo przyznanie się do błędu i wzięcie odpowiedzialności za ten błąd, albo po prostu z pokorą, znaczy z pokorą, tak, z takim szacunkiem odniesienie się do swojego adwersarza, ale tak zrozumienie, że okej, rozumiem, że ciebie to, jeżeli to cię uraziło, to jest mi bardzo przykro, bo mi jest przykro, jak ktoś się czymś czuje urażony, niezależnie od tego, czyja jest wina, powiedzmy. No nie chciałbym, żeby ktokolwiek cierpiał, nie? Ale no to jest moje życie, ja podjąłem taki wybór. Z góry dziękuję za uszanowanie mojego prawa do podjęcia wyborów w moim życiu. Koniec, kropka, nie? Natomiast wiadomo, też jest tutaj diabeł w szczegółach, czy, czy, czy ewentualne y, te takie powiedzmy pstryczki w nos, czy takie wbijanie igieł, czy jest zbudowane, i tego się nie wie, to można tutaj spekulować, czy jest oparte na robieniu show i żarcikach, i to, tak jak mówię, bardzo lubię roasty i lubię komedię, czy jest zbudowane na takich, nazwijmy to, negatywnych, toksycznych pobudkach, zbudowanych na kompleksach, zbudowanych na poczuciu niskiej wartości, na poczuciu niskiej wartości, na niskim poczuciu własnej wartości i strachu, że wyjdzie, że to ja jestem ten zły i będą się ze mnie śmiać, to ja muszę to odbić i tak dalej, nie? To jest też tutaj moim zdaniem warte do zaznaczenia. Natomiast chciałbym właśnie zauważyć też, że jeżeli chodzi o wymagany poziom autentyczności na tych konferencjach, to naprawdę moim skromnym zdaniem, z tego, co, z tego, co obserwowałem, a obserwowałem całkiem wnikliwie ludzkie zachowania tamże, to, to, to naprawdę można się zaprezentować na bardzo, w, na, w bardzo dobrych, bardzo dobrych co? Można się zaprezentować bardzo dobrze, w bardzo pozytywnym świetle, nie trzeba robić z siebie pajaca i tyle, nie? I to tutaj bym zostawił. Wręcz chciałbym właśnie zauważyć, że większy kompromis z autentycznością, czy z takim właśnie byciem sobą jest właśnie na, z mojej skromnej perspektywy, znowu podkreślam, niż na walkach freak fightowych, czy konferencjach, zwłaszcza freak fightowych, jest na przykład na, na jakichś sytuacjach towarzyskich, gdzie trzeba pójść na nieco większy kompromis bardzo często z byciem sobą, czy z byciem autentycznym, tutaj co się myśli, albo jak się zachowuje człowiek i tak dalej. Jest, jest więcej e, tutaj kompromis, potencjału do kompromisu bardzo często. Nawet jakieś takie, nie wiem, no nie wiem, byciu, ja, ja bym wolał, nie wiem, słuchać ludzi kłócących się na konferencjach, praso, konferencjach prasowych. Mówię, słuchaniu tego, biernym byciu tam, jakby byłoby to mniej cringe'owe Niż na przykład siedzieć na weselu i słuchać disco polo na przykład, nie? Mówię szczerze. Sono serio. Tak? Tak, tak kłócą się, ciekawe, poobserwuję, pozastanawiam się nad, nad yy, właśnie ludzką egzystencją. Będzie to bardzo bogaty potencjał kontemplacyjny. A w momencie, jak słucham disco polo, czuję większą żenadę. Powiem więcej, tańczenie do disco polo to jest jakiś tam taki chyba maksymalny kompromis, na który ja pójdę. Że tak, tak potańczmy do disco polo, nie? I to, to jakbym znowu miał wybierać, <laughs> to zamiast tańczyć, na disco, tańczyć do disco polo, a czasami myślę, że jest przestrzeń na to, żeby na taki kompromis y, móc pójść, tańczyć do disco polo, niż na przykład kłócić się albo nawet nie kłócić się, tylko rozmawiać na konferencjach. Ja lubię rozmawiać, więc to by było dla mnie łatwiejsze, nie? Ten punkt myślę, że mm, dostarczyłem. Jest tutaj delivery, że zawsze na jakiś kompromis, zawsze. Bardzo często nieuchronnie musimy chodzić na jakieś kompromisy i, i można powiedzieć też właśnie taki argument, że y, będąc tam wspierasz rozwój tej degeneracji, czy, czy ten, no, ile tam jest degeneracji, a ile jest przekazywania dobrych wzorców, też by było tutaj punktem spornym i niejednoznacznym, tak? Natomiast równie dobrze można by to odnieść do tego, że, że na przykład, nie wiem, no ja w pewnym sensie codziennie idę na kompromis na przykład yy, z nieidealnym ustrojem, czy systemem ekonomicznym, czy w ogóle tym, jak wygląda prawo. I myślę, że w wielu punktach chętnie bym pozmieniał coś tam, odniósłbym się, że ja się z tym nie zgadzam. Jest tutaj mój sprzeciw wobec y, tego punktu, jak działa świat i tak dalej. Natomiast no tak idę na ryzyko, idę na łatwiznę, można by powiedzieć, idę na ryzyko, że zajmę się swoimi sprawami, to zostanę i jakby będę w tym uczestniczył. Można powiedzieć, że uczestnicząc w tym i nie sprzeciwiając się, ja wspieram ten system. Można tak powiedzieć. Tak samo jak można powiedzieć, że właśnie ktoś uczestnicząc w galach freak fightowych je wspiera i okej. To zawsze, mówię, jest jakiś kompromis. Natomiast nie wiem jeszcze, jak to się będzie łączyło, ale, ale wiem, że sobie jakoś te styki połączyłem, że chciałem odnieść to właśnie do tego, że nie, już wiem, no po prostu tak jak powiedziałem, że w momencie, kiedy ktoś mnie prześmiewa, na przykład, że nagrywam filmiki albo że idę do e, freak fightowych federacji, e, to znowu, nawet jeżeli się nie zgadzam, czy nie jest, ja bym się tak nie zachował, to to, jak ja zareaguję na ten y, nieidealny komentarz, powiedzmy, też jest tutaj w mojej kontroli i odnotowanie tego, tej esencji, którą starałem się przekazać w tym filmiku, jest moim zdaniem y, mi osobiście bardzo dużo zmienił, że niezależnie od tego, jak toksyczną, jak negatywną energią ktoś obdarza mnie, to w mojej kontroli jest nadal e, odnieść się do niego z akceptacją i empatią. Niezależnie jak dobrze czy jak źle ktoś mnie traktuje, to punktem numer jeden jest najpierw właśnie e, zrozumieć i to staje się coraz bardziej nawykowe. Jest taka możliwość, że jak nam ktoś przekaże, że tak powiem, negatywną energię, zachowa się w toksyczny sposób myślą, mową, uczynkiem czy zaniedbaniem, to teoretycznie zawsze możemy po prostu wziąć oddech, poobserwować, zastanowić się. Nie musimy tego robić z poczuciem wyższości, że ja jestem taki świadomy, a ty ignorantem jesteś, człowieku, tylko tak przypomnieć sobie lub zrozumieć lub poszukać tego yy, faktu, że to, że jakaś osoba się zachowała w taki czy inny sposób i jest to potencjalnie na przykład toksyczne, też wynika z jakichś przyczyn, z jakichś doświadczeń, yy, uwarunkowań, genów, działania środowiska, stresu innymi rzeczami. I nie chodzi mi o to, żeby to jakby mm, nie reagować w racjonalny sposób, tylko żeby nie starać się przynajmniej, żeby nie, yy, nie odbijać tej negatywnej energii w drugą stronę, tylko ją może zatrzymać lub przynajmniej się postarać. Za pierwszym razem to może się właśnie wydawać tak, jakbym dźwigał pierwsze sto kilo i tak, o, dźwigłem stówkę i na przykład nie odpaliłem się w momencie, kiedy jakaś bliska osoba była rozczarowana moim zachowaniem, czułem się niezaakceptowany, czułem, że ktoś jest niezadowolony z tego, że odczuwam to, co odczuwam na przykład. Za pierwszym razem, jak to nie odpaliłem się, to dałem radę, na przykład jest taka stówka na klatę, a później z każdym kolejnym razem, jak robi się ten progressive overload i się przygląda temu w swoim życiu, to staje się to coraz łatwiejsze i na przykład teraz myślę, że stówkę to bym walnął bez rozgrzewki na przykład. Nie, nie zrobię tego, bo lepiej się rozgrzać i tam, nie wiem, jakieś samą sztangą się pobawić, siedemdziesiątkę walnąć i dopiero stówkę. No ale stówkę, nie wiem, tam rekord chyba było już kilkanaście razy, miałem, nie wiem, czy było piętnaście, czy ile. Yy, także chodzi mi o to, że to jest stosunkowo łatwe po regularnym treningu. I tak samo mam teraz w momencie, kiedy ktoś na przykład yy, obdarza mnie właśnie jakąś taką pasywno-agresywną energią albo takimi tutaj igłami, które widzę, że to nie jest tak, taka igła, która sprowadza się do tego, że pożartujmy sobie, bo, bo się lubimy, tylko jest takie, że widzę u kogoś jakieś kompleksy, czy jakieś takie no, insecurity to kompleksy, w sensie niskie poczucie własnej wartości, albo takie, taki strach przed tym, że ten obrazek, który ma nie, mają oni w głowie, tych swoich oczekiwań, nie jest zbieżny z tym, co widzą i muszą to sobie jakoś zakrzywić i tak starają się y, zmieniać rzeczywistość do swoich oczekiwań, nie? I chcą mnie tak po prostu przesunąć do siebie i tak widzę te, te takie, takie strachliwe ręce, które chcą mnie złapać i przesunąć, a ja wtedy właśnie napinka i tak jakbym se tą stówkę dźwigał i tak po prostu nie ruszysz mnie, no po prostu nie ruszysz mnie, ale rozumiem, że się starasz, bo tak cię ulica <laughs> wychowała, czy cokolwiek, nie? I Cóż, po prostu staje się to coraz łatwiejsze, że, że i, i też mówię, ten okres pośredni jest taki, że ja się siliłem i nie, i tutaj walczę i tak dalej, a teraz to już jest takie, że jest mi przykro, że się starasz w ogóle tak siłować się z tym, czego nie dźwigniesz i życzę ci jakby dobrze, ale, ale, mm, ale no, znam swoje wartości i, i z, z pokorą, trochę z przykrością, trochę, trochę ten, po prostu ja wiem, gdzie jestem i ja nie będę grał w tą grę, w którą próbujesz zagrać, po prostu, nie? Tak, to jest odmowa grania na tych zasadach jest tutaj właściwym ruchem, jeżeli mówimy o tych zjawiskach, które starałem się tutaj przedstawić. Także pozostawię to może tutaj. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego strumienia świadomości. Nie wiem, na ile wracam do tamtego formatu, a na ile on trochę się tutaj cały czas odbywał. Tak jak mówię, z otwartością do, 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 do wszelkich różnych formatów. Natomiast intencja daily vlogu podcastu, jak tylko jestem na miejscu, to, to, to myślę, że póki co jest aktualna. Będę bardzo wdzięczny za wszelkie komenciki, za wszelkie, nie wiem, odniesienie się do tego, co powiedziałem, od najprostszych, no siema, rezonuje to ze mną, albo bez siema, albo bez no, albo ze mną, albo że nie rezonuje. Jakiekolwiek pytanka. Będę też bardzo wdzięczny za ewentualne studia przypadku, które mógłbyś, drogi słuchaczu, mi podesłać, żebym się właśnie wziął na warsztat jakiś problem i będzie to bardzo pomocne w tworzeniu przyszłego kontentu. Także bardzo dziękuję za wysłuchanie tego Daily Vlogu podcastu. Ja jestem Maciej Angel Jaworaki, J B C Tres X M i życzę miłego dzionka. Pozdrawiam. Yo!